Siama Politu.
Siemanko, siemanko, Misiek z tej strony. Pozdrawiam dobrych chłopaków z Nakła. Tę, z Sadek. Byłbym wdzięczny tak bardzo, żebyście mi tam też gdzieś tam udostępniali, kurde, bo to też jest miło. Także dziękóweczka śliczna. Jeszcze raz pozdrawiam zawsze z podniesionym czołem. Pozdrawiam.
Mam na imię Kamil Maison, robię tu duży Saigon. Jestem czysty jak łza, pachnący jak Calgon. Bronię tu granicy, stop imigrantom. Bujam się ze składem, jesteś dla mnie łakiem.
Wbijam tu jak uchodźcy do Polski. Jestem z Redy, a nie z Choroszczy. Ciężkie ulice i dziwki z Roxy. sto sześćdziesiąt jebać popyt. Z Kamilem niszczymy stoły. Łamiemy szczęki, miednice, kości i rozbijamy pociągi.
Rucham was jak dino, bez gumy i z fartem. Jestem taką chotówą, rozpuszczam serce sąsiadce. Masz tu jakiś problem? Wyjaśnijmy go w klatce. Czyszczę jak kantę, prawy sierpowy, leżysz w noteci.
Widzę kwit, słyszę kwik, będzie ten styl w swoim świecie. Ebi wiecie, pod dywan, niczego nie zamiecie. Przejdzie przez zamiecie, zarodowałem walka i z innymi. Rozwalę to ten limit, prosto z Chełmży rymy.
Local Travel wjeżdża na grubo i pierdoli polską granicę. Kcyniak, Nakło, Radom, Występ, to są moje dzielnice. Local Travel to persona, bo był w Kambodży w serkach obie linie. Kamil trafia w zęby, a ja w potylicę. Nakielski gang z angielskim idolem, wszyscy ujagani. Nakielskim jointem, pięćdziesiąt twarzy Kamila Maisona, robicie Matrixa, rozpierdala głowę.
Klaunie, mam tu napięty biceps i mam tutaj branie.